Tak więc, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Świerszczu, przed wami trzeci odcinek z Company of Heroes dwa, kampania Ardeny. No i co? No i teraz będziemy walczyć o Marche. Mam nadzieję, że dobrze to czytam. Mam problem z tymi belgijskimi nazwami miast. Um, standardowe siły wroga i wróg dysponuje grenadierami szturmowymi. Trzeba wziąć to pod uwagę generalnie. Um, cóż. Niedawno teren ten wpadł w ręce Niemców, którzy okopali się i umocnili wokół, wokół strategicznych punktów. W pobliżu tych miejsc czekają was zacięte walki, ale pamiętajcie, że czas nagli. Od początku bitwy trzeba się liczyć z przewagą wroga, więc działajcie szybko. Mam zredukować liczbę niemieckich punktów zwycięstwa do zera i odbić punkt zwycięstwa, odbicie punktu zwycięstwa doda niewielką liczbę punktów zwycięstwa do mojego licznika. Ok. Yy... W każdym starciu wyznaczony jest inny losowo wybrany cel. No dobra. Przesuwamy się w takim razie. Siła wroga została zmniejszona. Podczas przemieszczania się możesz natrafić na różne wydarzenia, takie jak to. To wydarzenie zmniejszyło siła wroga na następną liczbę tur. Na osiem. Okej. <clears throat> Okay. Czyli jakbym teraz się przesunął tutaj. Nie wiem, co to mi dało. Szczerze. Yy... No cóż, to zaczynamy kampanię, lecimy, atakujemy. Do ataku. A, ciekawe, czy, czy tym razem cel dodatkowy uda się ściągnąć. Od razu jak już oglądacie, to powiedzcie też, dosyć mnie interesuje kwestia tego, czy chcecie, żeby tutaj działo się na ekranie więcej, mam na myśli bitwy multiplayerowe. Tylko wtedy będę pewnie mniej mówił, bo to trzeba się troszkę bardziej skupić. Um, ale no,
Słuchajcie, mamy sześćdziesiąt sekund na ustawienie szyku. Oto co zrobimy.
mało.
Musimy uderzyć na Oberkommando West i związać ich walką. W tym czasie nasze siły zaatakują sąsiednie rejony. Nie zawiedźcie mnie!
No dobra, sześćdziesiąt sekund.
Niemcy już zadekowali się w kluczowych miejscach. Spodziewajcie się zaciętego oporu.
Yy, dawać strzelców. Jedne jednostki tyłowe też mi się przydadzą. Co ja w ogóle mam?
Mam rozkazy, chłopaki. Dalej, panowie!
No,
Ruszamy!
nie wiem. Postawimy sobie stanowisko bojowe. O takie.
Dajcie tam stanowisko!
No bo, no bo nic innego nie mam pomysłu. Skoro mamy tylko jednych saperów. I teraz tak. Yy, drużyna strzelców dokładnie.
Drużyna strzelców gotowa do akcji.
Dobra, ćwoki, słuchajcie.
Słuchajcie, ćwoki.
Proponuję,
Formować szyk, drużyna. Mamy rozkaz zdobyć teren.
żebyście się ustawili tutaj.
Jednostki tyłowe trafiły na front.
Tak, to świetnie.
Ruszajcie się, mamy rozkazy.
Zapraszam was tutaj.
Pośpieszcie się, idziemy!
Stanowisko bojowe.
Stanowisko przygotowane.
Kapitan na polu bitwy. Porucznik został przydzielony do działań polowych.
Świetnie. Wy teraz co? Worki z piaskiem.
Napełniajcie worki!
Wstawać!
Zapraszam.
Szykuj żołnierzy, ruszamy!
Ciach. A wy tutaj.
Formacja! Ruszamy! Musimy się tam zebrać.
Ruszamy, naprzód!
Dobra, tu by się przydali jacyś tyłowi.
Dobra, ruszać.
Dobra, idziemy! Jazda!
Tyłowi. Nie mamy... Nie stać nas? Nie no, stać nas.
Dobra, czas zająć się tym punktem.
Dobra, chodźcie.
Bierzcie sprzęt! Ruszamy!
Trzaśnięcia a strzałem to
Sorki. Miałem... Myślałem, że zaczną przejmować od razu.
Jesteśmy gotowi. Upewnijcie się, że teren jest zabezpieczony, kapralu.
No tam zabezpieczony, to wiesz.
Musimy tam wkroczyć. Trzymajcie się razem! Ruszamy! Musimy się tam przegrupować.
Weźcie sobie tutaj, zdobądźcie.
Głowy nisko. Ruszamy w tamto miejsce.
Mm.
Pilnujcie flank.
Uwaga, panowie! Będą rozkazy!
No to świetnie. Nie, nie zbadałem sobie K M-ów na tamtych.
Zajęliśmy obszar.
Dobra, zbudujcie.
Ustawcie tu stanowisko!
Stanowiska bojowe. Yy, układacie.
Podobno zestrzelili nasze...
Dobra, na razie sobie zbadajcie to.
Wzmocnić to stanowisko konkretnym sprzętem.
Kurde, nie zostało to wybudowane. No a miało zostać.
Nie dekoncentrować się, osłaniać podejścia.
No, w mordę. Zaraz dostaniemy rozkazy.
Tak, świetnie.
Drużyna...
Zostało nam dwieście punktów.
Dobra robota. Czekać na rozkazy.
Jazda, jazda! Pośpieszcie się!
Dobra.
Dobra.
Dobrać.
Do środka!
Karabin maszynowy umieszczony na stanowisku.
Ulepszamy. Niestety muszę użyć do tego...
Mam rozkazy, chłopaki.
A, on będzie tutaj, czyli nie muszę w tym stanowisku mieć ludzi, bo mam człowieka.
Robione. Szykujcie się do drogi. Uwaga, panowie. Będą rozkazy.
Świetnie. Myślałem, że to tak nie działa. Chciałbym, żeby na czysto podchodzili mu do strzału.
Wróg próbuje zająć punkt.
Który?
Szybko, chłopcy.
Oj.
Dajcie, żeby wasze pole ostrzału.
No to nie fajnie.
Żołnierze gotowi! Dobra, ogarnijcie się.
Nie fajnie, nie fajnie.
Szyk patrolowy.
Ty jesteś pod ostrzałem.
Ruszać się! Naprzód!
Bardzo niedobrze.
Ruchy, ruchy, ruchy!
Mm, ustawcie sobie dwa worki z piaskiem.
Szybko, zanim nas przydybią z fiutami w rękach.
I teraz tak. Co ja jeszcze mogę? Stewarta. Bardzo szybko Stewarta, bo bez tego będziemy mieli lipę. No i jeszcze jeden moździerz. O, nawet dwa moździerze. Bardzo ładnie. Moździerze mogą się przydać do utrzymywania pozycji.
Wróg przypuszcza zmasowany atak na nasze stanowisko.
Jednostki tyłowe jeszcze jedne, ale to tak jedne. No i nam zabierają punkta. Odcinają nam zasoby, no.
Słuchajcie, chłopaki.
Yy, nie, nie, nie możemy na to pozwolić.
Bierzcie sprzęt i zbierzcie się na zewnątrz. Ruszamy na... Drużyna jednostek tyłowych gotowa do działania.
To są miotacze płomieni?
Właśnie odcięto nam linię zaopatrzenia.
Dobrze widziałem? Bardzo niedobrze.
Kurwa! Zabierzcie nas stąd! Rozwalić te szwabskie świ... Biegiem! Dotrzeć tam! Ogień krzyżowy!
Dobra. Jaki ogień krzyżowy? Nikt do was nie strzela z boku. Dawaj, wal do nich.
Słaby nas mają!
Yy... No, niedobrze.
Biegiem! Szybko!
Niedobrze.
Biegnijcie! Tam!
Czas wyzwolić kawałek Europy.
<laughs> No nie ma się z czego śmiać, trochę pomogli generalnie.
Zeszliśmy do stu punktów.
Dowieź...
Jedno z naszych stanowisk jest pod ostrzałem.
Spróbujmy na nich tutaj... No nie, to po prostu na niego jedziemy.
Chować tę cholerną amunicję. Ruszamy stąd. Cel zaznaczony. Ruszaj.
Weź.
Zabierz nas stąd do cholery!
Tego działka trzeba się pozbyć.
Obsługa moździerza czeka na rozkazy.
Albo możliwie najbardziej osłabić.
Cholera, zostało nam siedemdziesiąt pięć punktów.
No dobra.
Dobra, ruszać.
siedemdziesiąt pięć. A, Boże, ja jestem...
Tracimy jeden z punktów.
Ee...
Ruszajmy. Zabierz nas tam.
Człowiek, kurde, wielki umysł. Przepraszam, przegram tą bitwę. Ja pomyślałem, że oni będą mnie atakować. Jakoś nie zaczaiłem tego, co ma tu być.
Kierowca naprzód.
Wiem, co mamy dalej robić.
Idziemy.
Ubawimy punktami jak zarzynana świnia. Zostało nam pięćdziesiąt.
Jedziemy do kurwy nędzy! Ruchy, ruchy! Naprzód, jedź, jedź! Atakuj szwabskie pozycje!
Atakujemy.
Wal do tamtych szwabów! Jedź! Skręcamy z nich pola ostrzału!
Opuszczenie czołgu.
Przygo- Uważajcie na kontrataki! Piekło, chłopcy!
Dobra.
Dają nam łupnia, mamy dwadzieścia pięć punktów.
No dają, dają. Trochę podkręciłem tempo. Oj.
Czołg w gotowości. Dobra, wszyscy na górę.
Gdy zajmiemy teren, bądźcie gotowi na
Dobra. Udało się zająć teren desperacką próbą.
Gotować się! Chwytaj twój lub ruszajmy! Weź celownik, ja zajmę się lufą.
Yy, wstrzymanie.
Teren zajęty.
Ogień zaporowy. Nie, dobra. Jakimś cudem moi żołnierze tutaj doszli.
Znacie rozkazy.
Słuchaj, biegiem do cholery!
Walcie im z Browninga!
I teraz tak, stanowisko bojowe nie możemy.
Strzelcie im łby!
Dalej, panowie, ruszamy!
Czyli wy zajmować ten punkt, żebyśmy mieli więcej punktów ogólnie.
Zajmijmy ten teren.
Strzelają do nas z Panzerschrecka! Ruszać! Dotrzyjcie tam!
Do kogo strzelają z Panzerschrecka?
Mają pancerz Shreka!
Zaatakowano jeden z punktów.
To niedobrze. Wyślij go tutaj.
Dobrze! Słuchajcie! Dołóżcie ich!
Nie, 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 nie. Nie ma takiej opcji.
Drużyna, ruszać się naprzód!
Come on.
Zdobyć ten punkt!
Znaleźć osłonę!
Mam rozkazy, chłopcy.
Uspokójcie się i słuchajcie. Dajcie granatnikowi poprawkę!
Nie no kurde, moment.
Musimy
Gdzieś ci mają atakować.
Uwaga, pancerz Shrek! Idziemy!
O, o, przejęli mi...
Thunderbolty gotowe do rozniesienia wroga!
Masakra.
Się na tym terenie i go utrzymać! Zająć ten cholerny teren!
Dobra.
Dostaniemy rozkazy!
Gdzie jest mój ten? Taffy, e, nie Taffy, Stewart.
Szykować się!
Oddział, przygotować się!
No przegram, no bo to generalnie straciłem po prostu.
Słaby mają pancerz! Załatwcie tych dupką!
Straciłem pojazd, a wróg no zrobił to, co miał zrobić. Dobra, załóżmy, że...
Wrogi czołg robi z nas mielone!
A my zyskujemy teraz punkty.
Teren zajęty! Kontakt z wrogiem!
Jest czołg? Zapraszam.
Słuchajcie, chłopaki, bierzcie sprzęt i ruszamy.
Yy, wy teraz tak, tu idziecie. Oj, sorry, tu.
Musimy się
A moździerze robią ogień zaporowy.
Straciliśmy jednostkę piechoty. Wszyscy zginęli. Niemiecki czołg chce nas wykończyć!
Zadanie ogniowe! Kilka pocisków burzących. Ładunek pierwszy do poprawki.
Spróbujemy to zdobyć. I ewentualnie odbić.
Czołg w gotowości.
Kurde, żebym z własnym Taffy musiał walczyć. To za łeb.
Nie bądź!
Mam poziom doświadczenia!
Mam meldunek o zniszczeniu jednej z naszych jednostek piechoty.
Eee... Sorki, że tak tracę te jednostki, ale ja po prostu ratowałem sytuację.
Ogień osłaniający! Ogień osłaniający! Wroga spuszcza na wlanie!
Gotowi na rozkaz!
Ruszcie dupy, naprzód!
Słucham, odbiór!
Dobra, gdzie jest ten czołg? Albo dobra, ty pomóż nam utrzymać.
Pełny gaz! Jedź, jedź, jedź!
Odbijamy się od dna. To wiele pokazuje o tym, co komputer potrafi. <laughs> Weźmy się, ustawmy w tym budynku. Mamy moździerze, mamy wszystko. Teraz przydałyby się jakieś zrzut spadochroniarzy. Bardzo dobrze.
Leci desant!
Ostrzał lotniczy.
Mają dwieście punktów.
Dobra.
Thunderbolty, walcie z pięćdziesiątek!
No to tak średnio. Pięćdziesiątki powinny podziurawić taką pumę. A... No, to w miarę osłabiony został, dobra.
Dajcie się ze strefy rażenia.
No, come on. Zamiast go trafić, to wy z bazuki.
Ruszamy! Bierzcie sprzęt!
To wy. Yy, I idziemy sobie tak. Trzy oddziały tego. Proszę. Yy, tu mamy czołga, tu mamy stabilnie, tu nie mamy stabilnie.
Strzelca!
Do roboty, chłopaki.
Przydałoby się, ogólnie rzecz biorąc, przydałoby się tutaj yy, mieć...
Nie spuszczaj z oka straży przedniej.
Czekajcie. Ojej, oj. To ten Stewart.
Rozproszyć się po drugiej stronie.
Właśnie do
Wróg próbuje zająć jeden z naszych punktów.
Weź mu przypakuj. Dobra, mamy z głowy.
Drużyna strzelców czeka na rozkaz.
Bardzo ładnie sobie poradziliście.
Powietrzno-desantowi szykują się do walki. Wskaż im zrzutowisko!
Weźcie ten...
Mam tu Thunderbolta z pełnym zapasem paliwa.
Yy, tak, jasne, że tak.
Skaczcie, panowie! Dajcie im popalić!
Mm, dobra, jakoś sobie to teraz odbijamy. Przydałoby się zająć ten punkt, więc go zajmijcie. I chyba zrobimy kontrofensywę i to taką dosyć mocną, bo, yy, bo mi się nie podoba, że oni mają taką kontrolę mapy.
Na rozkaz.
Mam pod skrzydłami świeżutkie rakietki. Powiedz tylko słowo.
Świeżutkie rakietki, ale fajnie.
Skok zakończony!
To poczekajcie, aż się pojawi ta puma z powrotem. Jest. Nie mogę. Muszę, muszę go oznaczyć.
Do roboty!
Dobra, oznaczamy go.
Cel zajęty!
Kurwa, potrzebujemy nalotu rakietowego! T czterdzieści siedem w powietrzu!
Dawaj, kurwa. Ej, przeżyła?
Niemcy przysłali posiłki!
To niedobrze.
Przygotujcie się do obrony!
O, jak to posiłki? Ja myślałem, że tak świetnie sobie radzę. Żartuję oczywiście. Yy,
Dobra.
Tracimy jeden z punktów.
to niedobrze.
Szybko, osłaniajcie tych, co podchodzą.
Który punkt tracimy? A, tamten. Tamten to nie ma znaczenia aż takiego strategicznego.
Mówcie, jesteśmy gotowi.
Yy, trzeba się ustawić tutaj.
Cholera, lufa jest jeszcze gorąca.
A wy się ustawcie tutaj jako wsparcie pleców.
Przenieść!
Yy, no tak, tu jest sam karabin maszynowy, to nie ma problemu.
Jeszcze tylko siedemdziesiąt pięć punktów u Niemców.
No, no to już tak całkiem, całkiem. Spadochroniarze... Spadochroniarze mogliby się ustawić tutaj. Ja to najchętniej doszedłbym do ich wozu dowodzenia. Zobaczymy, czy oni będą w stanie się przede mną obronić. Mm.
Czas popracować. Kierowca, ruszamy.
Wbili mi się do bazy.
P czterdzieści siedem z rakietami może zacząć siać. Przywalić im rakietami! Nadlatuje P czterdzieści siedem!
No, nie fajnie. Dostał? Dobra, jest już prawie martwy.
Właśnie zeszli do pięćdziesięciu.
Już jest martwy. Okej, ale te pumpki to niebezpieczna rzecz jest.
Bez obijania się, ruszamy.
Mm.
Niemiecka piechota!
Nie mogę tego użyć, jak nie jestem w zasięgu. Weźcie, podejdźcie.
Już, ruszać się! Rusza, ruszać! Naprzód!
O tak tutaj.
Znajdźcie sobie osłonę. Straciliśmy. Biegnijcie tam szybko! Ogień osłonowy tam!
No i co? Nie widać go na razie. Ojoj.
Meldunek o zniszczeniu jednej z naszych jednostek piechoty.
No. Nie, dobra. Ty się wycofuj, bo szkoda was.
Wróg próbuje zająć punkt.
No i już, już. Wystarczyło, że chwilę mnie nie było.
Szykujcie się, panowie. Zbiórka, skaczemy na szwabskie pozycje. Czołg w gotowości.
Idę mu się wwalić do bazy.
Zostało im tylko dziesięć punktów.
Chcecie coś rozwalić? P czterdzieści siedem ma rakiety.
Świetnie.
Kryć się! Thunderbolt wystrzeliwuje rakiety!
Dobra.
Atakować!
Nadlatuje P czterdzieści siedem.
Zaatakowano jeden z punktów. Osłaniać flankę! Cel zneutralizowany!
Okej.
Ej! Skręcamy z nich pola ostrzału!
Weź ich tutaj rozbij. I jeszcze...
Lotnictwo zaraz zrzuci trochę spadochroniarzy!
Tak jest, kurwa!
Akurat dobrze, bo nie zyskujemy punktów. Powinniśmy to spokojnie wytrzymać i wykończyć przeciwnika troszkę w inny sposób.
Czołg w gotowości! Atakuj szwabskie pozycje! Dostajemy!
Ale było gorąco przez chwilę w tym odcinku. Ej, dobra, tutaj mamy to. To odbijają? Nie, spokojnie. Oj!
Do dechy! Jedź, jedź!
To mi potrzebne.
Okrążają nas!
Mam pod skrzydłami świeżutkie rakietki. Powiedz tylko słowo. Przerobimy szkop.
Kurde.
Ponosimy straty. Nie dekoncentrujcie się. Nie chcemy im dawać przewagi.
No okej. Nie chcemy im dawać przewagi, dobrze. Dobra, wygrywamy? No chyba wygrywamy w takim razie.
Dajcie Im popalić! Bomby kasetowe spadają na cel!
Już czekajcie, no. Widzę, że mam tutaj...
Nalot w drodze!
A, bo oni mi dopiero ich wybijali.
Mam meldunek o zniszczeniu jednej z naszych jednostek. Wróg przypuszcza zmasowany atak na nasze stanowisko.
Panowie, mamy rozkaz.
Wróg zniszczył nasze stanowisko.
Okej.
Wchodzimy na szkopski teren. Chodźmy.
Weźmy sobie, tak, zróbmy. Spadochrony tutaj. Nie mogę. Dobra, tam się ten, tam się wytrzymamy.
Nadlatuje desant!
Chodźmy się pobawić troszkę.
Daj im jakieś rozkazy!
Jazda! Ruszać się!
No. To nie zadziała.
T czterdzieści siedem z rakietami może zacząć siać niż cel pri...
To come on.
Straciliśmy jednostkę piechoty. Wszyscy zginęli.
Wiem, że tracę żołnierzy i że to jest beznadziejne, ale chciałem wygrać w trochę inny sposób.
Dobra, ruszać. Zbiórka. Czuję smród rozkazu.
Yy.
Pracuję w gazecie. Ruszamy, dalej.
Spadochroniarze na ziemi.
Dobra.
Nalot zrobiłby niemiaszkom całkiem dobrze!
Chodźcie, chodźcie.
Trzeba tylko wybrać jakiś cel.
Do roboty, chłopcy!
No nalot, to macie nalot.
Latające pięćdziesiątki idą z pomocą.
Co to?
Podchodzimy do nalotu.
Moździerz M jeden.
Podłóżcie tam ładunki!
Dobra, podkładamy ładunki.
Do roboty! Szwab do nas strzelają!
Ej!
To szybko!
Podłożyłeś ten ładunek?
Trzymać się razem!
Spadochroniarze nie trenują, żeby czekać!
No nie.
Wskaż nam zrzutowisko!
Dobra, spadamy, spadamy.
Do imprezy przyłączy się paru nowych chłopaków.
Więcej spadochronów. No i git.
Nadlatują spadochroniarze.
No i git.
So, spadochroniarze ruszają na niemieckie linie. Strzelajcie tylko w samoobronie. Strzelają do nich!
Rzuciliście tym granatem? Czekajcie, chodźcie tu szybko.
Zbiórka, skaczemy na szwabskie pozycje. Słuchaj, wchodzimy na szkopski teren.
Straciliśmy jednostkę piechoty. Wszyscy zginęli.
No nie jest to zbyt dobre. Dobra. Idziemy wygrać misję. Inaczej.
Przygotować broń. Czeka nas chyba nieco zabawy.
Chciałem pozbyć się tamtych tamtych punktów, no ale niestety. Nie pykło.
Zająć ten pierdolony punkt!
Yy,
Dobra, panowie, otrzymaliśmy rozkaz wymarszu.
ustawcie się tutaj.
Właśnie straciliśmy jednostkę.
Dajcie mi jakieś zrzutowisko!
No i generalnie to...
Mamy gotowych do walki spadochroniarzy!
O G G, panie Niemcy. Starałem się zrobić to troszkę inaczej, no ale... No zabiłem im to stanowisko dowodzenia. Znaczy zniszczyłem. Ale...
Dzięki wam wszystkie ataki przebiegają po naszej myśli.
No.
Nieźle dajecie sobie radę. Tak trzymać!
No i co teraz będziemy mieli? A to jest już wszystko, to jest cała misja. Udało się. No można było wygrać w siedem albo osiem minut. Mniej więcej, gdybym zaczaił, o co chodzi i, i nie chciał po prostu się tutaj odbijać, że tak powiem.
Po wszystkim! Zwyciężyliśmy!
No dobra. Proste te misje. Ogólnie. Mimo jak na kogoś, kto dosyć dawno w R T S-y nie grał. To ten. To chyba... To chyba tyle na dzisiejszym odcinek.
Nigdy nie pchałem się do dowodzenia.
Ale posłuchamy jeszcze.
Jak to ustrojstwo działa? Sprawozdanie po akcji. Porucznik... A chuj z tym. Por. Wastano, godzina szósta zero zero. Zatrzymaliśmy pieprzonych... Nie. Nie, no to się dowództwu nie spodoba. E... Cholernych szkopów niedaleko Marsz. To było ostre starcie. Niemcy się nie patyczkowali. Dotarli daleko na zachód, ale to nieważne. Dokopiemy im tak, że tyłki będą nosić na tym blaku.
Jak będą prezentować taką formę, co ten, co w tej bitwie, no to zdecydowanie. No cóż, dzięki wszystkim za obecność na odcinku. Następna bitwa, z tego co widzę tutaj, yy, Barsz, tak? Także zobaczymy. A, przepraszam, Baston. Yy, to zrobimy sobie tak, że będziemy kogoś tam zaraz maksować. Ale to w następnym odcinku. Jak na razie jest całkiem przyjemnie. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.